Powiedz, jak się nazywasz i jaki program zagrałeś?
Nazywam się Mateusz Michalak i właśnie przed chwilą zagrałem Nokturna i Tarantellę autorstwa Karola Szymanowskiego.
Super. Może opowiesz nam o tym, jak radzisz sobie z tremą?
Z tremą radzę sobie na wiele sposobów, ale takim moim ulubionym sposobem jest na pewno nieoglądanie <laughs> transmisji, jeśli chodzi o ten konkurs oczywiście, skupienie się po prostu na swoim repertuarze i do momentu po prostu zagrania, no, skupienie się tylko i wyłącznie po prostu na tym, co ja mam zrobić, żeby czuć się też komfortowo z tym. No oczywiście techniki relaksacyjne, takie jak oddychanie w pewien odpowiedni sposób. No a także daje mi to też, znaczy <laughs> radzę sobie też z tremą w ten sposób, że gdy mam przygotowany program, wtedy mniej się stresuję, więc przygotowany program też jest kluczem do tego, aby potem mniej się stresować na scenie.
Gdzie widzisz się za kilka lat i czy wiąże się to ze skrzypcami?
Za kilka lat mam dwie opcje, znaczy jestem w klasie maturalnej, ale od zawsze chciałem być też lekarzem i od zawsze chciałem być skrzypkiem, więc nadal zastanawiam się nad tymi dwoma drogami, aczkolwiek chyba pójdę jednak w te skrzypce, bo daje mi to taką wielką radość, kiedy mogę dzielić się swoimi emocjami na scenie z publicznością, także no, widzę siebie jednak także ze skrzypcami, na pewno z nich nie zrezygnuję w przyszłości, nawet jakbym ich nie studiował. No i zobaczymy. Wiele jeszcze może się zmienić. <laughs>
Super, dziękujemy.